No hej, to drugi odcinek z powrotu do 2016 roku albo 15, kiedy przyglądało się żarty. Jeśli byłeś wtedy małym dzieckiem, miałeś 8 lat, przykładowo. Dobra. Kawał o twojej starej. O, 10 minut.
Twoja stara myje okna w kopalni. Twoja stara maluje się w Paincie. Twoja stara poluje na ogórki w Biedronce. Twoja stara jest jak Neostrada. Pierwszy miesiąc za złotówkę. Twoja stara idąc piechotą kasuje bilet.
<laughs> Kurwa. Dobra, z tą Neostradą to było o kurwa. Pamiętam ten film. Tylko był on popularniejszy, to nie jest oryginał, który widziałem. No chyba, że tamten też nie był, tylko był podjebany oczywiście przez kogoś. <laughs> Okej.
Twoja stara kosi trawę na pustyni. Twoja stara ściągała na teście ciążowym. Twoja stara jest tak gruba, że spada z dwóch stron łóżka jednocześnie. Twoja stara jak stoi na wadze, to widzi swój numer telefonu.
Klasyk.
Twoja stara, jak o pierwsza, odnalazła wioskę smerfów.
Nie. <laughs>
Twoja stara prowadzi pociąg w Teleexpressie.
Co?
Twoja stara to woźny.
<laughs> Pociąg w Teleexpressie, kurwa.
Twoja stara goli nogi kombajnem. Twoja stara macha w famii.
<laughs> Z tym goleniem nóg kombajnem. Pamiętam, widziałem kiedyś ten film. Rozjebał mnie. Rozjebał mnie ten tekst.
Twoja stara ma takiego zeza, że jak płacze, to ma całe mokre plecy. Twoja stara ciągnie rzepkę w familiadzie. Twoja stara jest tak szalona, jak Rysiu z klanu.
Wow.
Twoja stara projektowała domek teletubisiów. Twoja stara soli pieprzem. Twoja stara strzela petardami na pogrzebie. Twoja stara wynajmuje pokój w izbie wytrzeźwień. Twoja stara przeminęła z wiatrem. Twoja stara jęczy w umbrelli. Twoja stara poleca się na grilla. Twoja stara jeździ windą po lesie. Twoja stara przeszła Painta 3 razy. Twoja stara kiblowała w zerówce. Niku. Twoja stara jest ekspedientką na Allegro. Twoja stara robi.
<laughs> Kurwa, te żarty no są lepsze, kurwa, niż o Chuck Norrisie, trzeba to przyznać. Przynajmniej w tym filmie. Przynajmniej w tym filmie.
Twoja stara kozłuje piłką lekarską na plaży. Twoja
<laughs> Dosłownie w poprzednim odcinku był żart o tym, że Chuck Norris kozłuje piłką lekarską na plaży. Dosłownie ten sam żart, tylko z Chuck Norrisem. Nie wiem, czy ja to kurwa wyciąłem, ale tak było. Normalnie widziałem ten żart.
Twoja stara słucha pornoli w radiu. Twoja stara
O, to kolejny klasyk, kolejny klasyk.
podbiera chleb gołębiom. Twoja
Ja pierdolę. To jest jechanie po wszystkim, co się kurwa da. Niesamowite.
stara leczy się u doktora Edkera. Twoja stara jąka się pisząc SMS-y.
<laughs>
Tylko
Okej, co dalej?
twoja stara pisała maturę korektorem. Twoja stara piszczy w trawie.
<laughs>
To twoja stara pracuje w automacie Coca-Coli. Twoja stara chrupie
Ja pierdolę. 3 minuty, kurwa, już się zaśmiałem kilka razy, no. Napierdalają, kurwa, tymi żartami, no. Głupie, to są głupie żarty, ale kurde. Dobre. Dobre. To znaczy dobre, kurwa, nie zrozumiecie mnie źle, zabawne. Zabawne, no zabawne powiedzmy, nie?
pijanie. Twoją starą kopnął prąd morski. Twoja stara sprawdza obecność na naszej klasie. Twoja stara siedzi za samobójstwo.
To były te czasy.
Twoja stara nie ma szansy na sukces. Twoja stara ciągnie pasek informacji w TVN24. Twoja stara ma wsteczny w rowerze.
Ho.
Twoja stara może zawierać śladowe ilości orzechów arachidowych.
Co to w ogóle za randomowy żart? <laughs> Kurwa! Jakby wszystkie takie nie były, ale kurwa! Orzechów archaidowych, kurwa, co to jest? A czemu akurat archaidowych? Chciałem naraz chciałem orchoidowe wpisać. Połączenie orzechów i archaidowych, kurwa. <laughs> Genialnie. Chyba o fistaszki chodzi po prostu. Kurwa, dawno fistaszków nie jadłem. Tak.
Twoja stara gra na gitarze kostką Domestos. Twoja stara graniczy z cudem. Twoja stara ogląda pornosy do końca, bo myśli, że będzie ślub.
Wow. Hej. Okej. Były dwa żarty o pornosach, nie? Ja myślałem, że to z radiem i kurwa to że na końcu będzie ślub, były połączone ze sobą, nie? Chyba tak jednak nie jest, ale zobaczymy. Może jednak. Jak nie zapomnę.
Twoja stara przegrała z głuchym. Jaka to melodia. Twoja stara bije kablem bezprzewodowym.
O, z głuchym to też klasyk, kurwa, pamiętam to. To jest pojebane w ogóle, że ja niektóre żarty pamiętam do dziś. Minęło prawie 10 lat to od kurwa... Ja pierdolę.
Niesamowite to jest. Jakim kurwa cudem?
Twoja stara dostępna także w formie tabletek musujących. Twoja stara dachuje.
Co?
Twoja stara dachuje na wózku inwalidzkim. Twoja stara ujeżdża konia trojańskiego. Twoja stara jest pusta. Następuje zwolnienie blokady. Twoja stara instaluje Windowsa z kasety wideo.
A.
Twoja stara umawiała się z Janem Niezbędnym. Twoja stara wysyła spam pocztą.
Jan niezbędny. Jan niezbędny.
Twoją starą sponsoruje Neostrada. Twoją starą wywalili za podpijanie z banku spermy. Twoja stara je przez szybę. Twoja stara prasuje trawnik
Bank spermy, kurwa, to już te żarty o banku spermy były w 2009? 8? Wow.
czajnikiem. Twoja stara driftuje zębami po betonie. Twoja stara gwiżdże w kanikułach. Twoja stara ma tak mało
Okej.
skóry. Stara wie, gdzie jest Nemo. Twoja stara tak.
Znowu, kurwa. <laughs> Też Chuck Norris wie, gdzie jest Nemo, no.
Twoja stara to Jozin z Bazin. Twoja stara puszcza się.
Ja pierdolę. Jakby ten autor wiedział, kurwa, o czym ta piosenka jest.
Twoja stara to serwisant Polonez.
Twoja stara to twój stary chuj.
Twoja stara jest fajna. Twoja stara Mission Impossible. Twoja stara wygrała w milion.
Twoja stara Mission Impossible. Zależy dla kogo. Zależy jaka.
Twoja stara kupuje chleb na Allegro. Twoja stara rośnie, zostanie owocem jego belli. Twoja stara zremisowała
<laughs> Co? Co, kurwa? To jest tekst, którego zacznę używać, kurwa. Po prostu, do byle kogo. Po prostu. <laughs> Chcę zostać owocem Jogopelli. Co to w ogóle? O co z tym chodzi?
w Chińczyka. Twoja stara to Kubuś Puchatek. Twoja stara gra na czas. Twoja stara daje dupy za talerz zupy. Twoja stara to pizda, a nie skoczek. Twoja stara daje dupy za Biedronką. Twoja stara wędzi masło.
Znowu.
Twoja stara smaruje kanapki pastą do zębów. Twoja stara przeszła nif. Twoja stara zamiata sufity. Twoja stara soli mentosy. Twoja stara jest dziewicą. Twoja stara jest księdzem. Twoja stara szczeka na pociągi. Twoja stara śpiewa przy goleniu. Twoja stara ma sutki i jak wentyle od Jelcza. Twoja stara pije piwo z Biedronki. Ma dwa konta na fotce. Twoja stara gra w ping-ponga przy okrągłym stole. Twoja stara warczy przy obiedzie. Twoja stara pcha platformy na paradzie równości. Twoja stara wzrusza się, czytając gazetkę Reala. Twoja stara projektuje labirynty do Pacmana.
Pacmana i chuj. Nie mógłbyś napisać po prostu Pacmana przez K?
Do Pacmana.
Że... <laughs> Kurwa, Pacmana. Ty jesteś kurwa pacanem jebanym.
Twoja stara puszcza bąki na chybił trafił. Twoja stara maluje paznokcie kameleonem. Twoja stara zmywał naczynia po śniadaniu. W dzień dobry
<laughs> Czemu kameleonem? Czy twórca nie rozumie, czy on tego żartu, kurwa? Kameleonem malować.
Twoja stara nakłada prezerwatywy na wibrator. Twoja stara kryje w Ganiamedzie.
Co?
Twoja stara zaraziła się trojanem. Twoja stara robi w kiblu klocki hamulcowe.
Twoja stara zaraziła się Trojanem. Kurwa.
Twoja stara jest tak stara, że ma w cyckach mleko w proszku. Twoja stara robi bram.
O, kolejny klasyk. Mleko w proszku. W cycuszkach.
Twoja stara opala się przy słoneczku z gadu gadu. Twoja stara siedzi na trybunach w FIFA.
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę. Opala się przy słoneczku gadu, z gadu, gadu i chuj.
Twoja stara śmieje się z tekstów o twojej starej. Twoja stara ma Buenos Aires na klacie. Twoja stara
Twoja stara śmieje się z tekstów o twojej starej. Wow. Złamanie czwartej ściany.
wlewa wodę do kranu. Twoja stara
Czy coś. Co?
Widi. Twoja stara to tylko legenda. Twoja stara.
Twoja stara to tylko legenda. Jakby to by pasowało idealnie w żarcie o twoim starym.
Wkrótce w Polsacie.
Ale kurwa chujowo przycięte. To było kurwa... No nie chcę, nie wiem jakie to było kurwa. Teksty jeja, twoja stara. Czy to jest ta strona, o której myślę? Nie wiem. Chyba w poprzednim odcinku byliśmy na tej stronie, ale nie jestem pewien. Twoja stara jest emo. Twoja stara nie ma kolan. Twoja stara nie ma pleców. Twoja stara świeci w ciemnościach. Twoja stara pierze w rzece. Twoja stara jest dzieckiem Neo. Twoja stara głosowała na PiS. Twoja stara jedzie na w kanał. Twoja stara występuje w puszczy. Twoja stara nie ma dzieci. Twoja stara spawa szyny. Twoja stara gryzie meble. Gryzie meble. No tak. Twoja stara klasyk. Twoja stara szczeka na pociągi. Twoja stara goni własny ogon. Twoja stara kupuje w Lidlu. Twoja stara prasuje trawnik z czajnikiem. Twoja stara ma mydło w tubce. Twoja stara kopie rowy uszami. Ja pierdolę. <laughs> Jak hefalump jebany. Twoja stara hefalump. Twoja stara kupuje chińskie zupki w Biedronce. Twoja stara jest na żetony. Twoja stara pije piwo z Biedronki. Znowu, co wy macie kurwa z tą Biedronką? Twoja stara podmywa się w studni. Okej, też tak czasami robię życie. Pff.
Twoja stara jest tak gruba, że idzie do kina. O, żarty typu twoja stara jest tak gruba, że coś tam, coś tam. To może być ciekawe. Twoja stara jest tak gruba, że idzie do kina i dostaje zniżkę grupową. Twoja stara jest tak gruba, że organizujemy na niej wycieczki wspinaczkowe. Twoja stara jest tak gruba, że zakłada pasek bumerangiem. Twoja stara jest tak gruba, że budzi się strefami. Twoja stara jest tak gruba, że jak chodziła do szkoły, to siedziała obok wszystkich, kurwa. <laughs> Okej. Okay. To było nawet... Twoja stara jest tak gruba, że spada z dwóch stron łóżka jednocześnie. Twoja stara jest tak gruba, że ma własny kod pocztowy. Twoja stara jest tak gruba, że czeka na metro. To się wylewa na powierzchnię. <laughs> Ja pierdolę. Twoja stara jest tak gruba, że jak staje na wadze, to widzi swój numer telefonu. To może obrazy. Twoja stara. Jebać tę dietę, twoja stara wpierdala. Twoja stara chce buziaka. Twoja stara to stojak do wina. Co to kuźwa jest? To jest moja reakcja, gdy kurwa widzę te memy pojebane. Twoja stara trenuje przed kwalifikacjami do filmu porno. Twoja stara ściska muchę. Synku, nie pierdol. O, twoja stara zapierdala. Twoja stara w poszukiwaniu swojej pierwszej miłości. O tak, tak. Twoja stara wkłada sobie wszędzie parówki. Parówy. Parówy. O! Tym akcentem zakończmy ten odcinek. Ale jeszcze chciałbym tak powiedzieć, że ogólnie wyzwanie rodziców kogoś jest idiotyczne. Jakby ja jak nawet miałem te 12 lat mniej więcej, to i tego tak nie robiłem. Lol. Pa!